Zrobiłem teraz.
Widzowie, widzowie, patrzcie, jestem w rundzie bilarda. Teraz gramy bilarda. Jeśli chcecie więcej odcinków taktycznie, czy nie, piszcie w komentarzach. Tak, nie.
Czas już się kończy.
Ta, no przecież dopiero zacząłem odcinek. A, stąd!
No.
A ja sobie zastanawiałem się, jak ich zrobić. Zapomniałem o tym czasie. Musimy się rozgrzać. Oj, paski są pechowe niestety, widzowie, i znając życie przegram teraz. Tak, przesunąłem. Jest!
Tak, ja ci ustawiłem. Ale chciałem zrobić. Odbijesz.
Nie! Dobra, widzowie, jest strasznie ciężko. Wytłumaczę wam zasady. Mamy na górze nasze liczby, jakie musimy. Jeśli jego na przykład popchnę liczbę, to wtedy
Nie liczby, po prostu, bo ja mam substancję.
no on ma na tych, no poczekaj, daj mi powiedzieć. On ma na piłkach paski, właściwie ja mam na piłkach paski, a on jest bez pasków. A jeśli ktoś jeden z nas już skończy te wszystkie piłki, to wtedy musimy ósemkę. A
Ale powiedz im, że ty masz paski, czyli no te duże liczby, a ja mam substancje stałe, czyli te małe liczby.
no to ja mam takie duże, większe liczby, czyli w paskach, a mniejsze to są te bez pasków. Jest! A jeśli on trafi na przykład taką białą kulką do takiej dziury, to wtedy ja mogę sobie przedstawić, gdzie chcę. Jeśli ktoś trafi na przykład tą ósemkę, zanim skończy swoje liczby, to wtedy jeśli na przykład GV Ninja, czyli PGFafik, to jeśli on trafi do tej dziury, to wtedy ja wygrywam, a jeśli ja trafię do tej dziury, to on wygrywa. Jeśli dotknie, na przykład ja jestem w paskach, więc jeżeli poruszę jego bez pasków, jest! Bez pasków. Jeśli poruszę jego bez pasków, czyli wiecie co, te piłki, czyli jeśli poruszę te bez pasków liczby, które są jego niestety, to wtedy on może sobie ustawić piłkę, gdzie chce. A jeżeli on moje z paskami, to wtedy ja mogę gdzie chcę. Rozumiecie, widzowie?
A ja mam kulkę, to już
Mówiłem im to. A jeśli nie trafisz w żadną piłkę, to wtedy on może i tak przestawić, zależy kto to rzuci. Ja bym chciał na przykład słabo. Jest! Jeszcze mi się tak ustawi, proszę. Kurde, nie da się. Ale da się.
Strzelić tylko.
Ja
Wiem, potrzebuję więcej IQ, by to zrobić. Którego nie mam IQ. Rzuciłem coś?
O, dzięki, jak ustawiłeś to.
Nie. Nie! Tak, nie! Jakby wleciała piłka chociaż do tej dziury. Widzowie, szykujemy. Jest 3-3 nam zostały. I zaraz on będzie miał dwa. Dwie piłki znaczy się, przepraszam. Będzie miał zaraz jedną piłkę. Boże, jak już to... I teraz ma jedną niestety piłkę.
Jak ja mam to?
Nie! Nie! I on teraz musi ósemkę, ale na szczęście mu zablokowałem. Nie. Jest! Teraz musimy, widzowie, się skupić.
Tak, piłkę zabroniłem. Prawie mam to.
Prawie by wpadła mu ósemka i on by wygrał, bo on teraz musi ósemkę. Jest! Ale fart!
Masz parę i ty takie robisz.
Nie! Ty też masz farta. Nie rób tego. Taka Fafik.
Ile
Nie lubisz mnie, prawda? Niestety on wygrał, ale no to teraz zaczynamy rundę. Z całej siły walimy i pum! A. Kurde! Tak, tak, tak!
Ale wiesz, że to jest, jak w początku się wali i wejdzie, to ten, no to jeszcze nie mamy.
Nie! Widzowie, teraz możemy na przykład wszystkie piłki, bo nikt nie trafił i nie wiadomo, która kogo. A, oprócz czarnej oczywiście, jej nie możemy zbić. Kurde. Na przykład jeśli teraz bym zrobił tą zieloną piłkę lub tą żółtą, jeśli zbiję, no tam wrzucę do tej dziury, jak widzieliście, tą zieloną bez pasków, to wtedy ja mam paski i mogę zacząć. Tylko on...
Jak masz paski? Ty masz substancję białe.
No bez pasków, no mówię.
Powiedziałeś, paski masz.
Dobra, przypadkiem, bo... Nie!
O, dzięki, to ja mam teraz.
O Jezu. Mamy problem. Houston, mamy problem. Houston! Mayday! Mayday, mayday! Trochę pomogłem Fafikowi, niestety. Tak! Nie! A teraz co zrobisz? A chyba, że to.
Dobra.
Chciałem zobaczyć, co to mi da.
Ale nawet trochę dało. Ale ty masz paski, no tak.
Jakbyś walnął, bym się śmiał moją.
Nie! Idealną pozycję ma. A. Dorime. Ameno, dorime, ameno. A dopiero teraz zauważyłem, że tam na górze pisze w moich substancje stałe. Dlatego takie nazywasz, okej.
No.
Patrzcie widzowie na to. Nie! Nie! Jest! Jak ja nie trafię, to daję mu stówę. Łatwo? Dajesz mi stówę?
Nie daję?
Dajesz?
Nie trafiłem. Dajesz sobie stówę?
Nie, tylko mówiłem, że na raz stówę daję ci. Nie. No i on zaraz będzie miał ósemkę, idealną pozycję na to. Jest! Jeszcze wpadli. Nie.
Chciałem.
To bym chciał bardzo. Dziękuję za łatwą, no wiesz. O. Kurde, jakby to było trochę w prawo, to by weszło. Nie. Jest! Idealnie.
Prawie twoją jeszcze.
Idealne. Co ja robię? Jestem biedny ja. Kurde, jakby się zatrzymało. Nie. Czemu to nie wlezło? Ty masz farta. No ja. Bye, bye. I on teraz może ósemkę i wygrywa. Jest!
Twoją jakbym był tobą i próbował dom.
Jest!
Nie.
Dobra, więc widzowie.
Próbował tymi piłkami ósemka.
Jest! Tak! Idealne, proszę, traf to, Julek. Jest!
Myślę, że tego nie trafi.
Jest!
Nie.
Nie! Trudna pozycję masz ustawienie. Proszę, nie traf. Nie traf. Nie traf. Nie traf. Nie traf. Jest! Jest!
Nie. Nie. Nie, traf. Nie, traf. Nie, traf.
Jest! Dobra, widzowie, więc to chyba na dzisiaj koniec, tak. A więc trzymajcie się.